W głębi lasu, drugi polski serial wyprodukowany przez Netflixa. Tym razem jesteśmy beneficjentami dużego kontraktu z Harlanem Cobenem. Bodaj 14 produkcji ma być na podstawie jego książek. Już kilka powstało, my jesteśmy kolejną.
Tak, tak.
Co ciekawe, akcja została przeniesiona oryginalnie ze Stanów Zjednoczonych tutaj do Polski na nasz grunt, czyli jest tak w pełni zlokalizowana.
No właśnie, czy to się udało, też sobie zaraz odpowiem na to pytanie, bo wydaje mi się, że to był taki, no zawsze to jest niebezpieczne, czy to się uda, prawda, to jest zabieg niebezpieczny, czy rzeczywiście nie będzie sztuczności, czy to się sprawdzi. Wydaje mi się, że oczekiwania były jak zawsze duże, bo każda kolejna produkcja Netflixa w Polsce budzi emocje. No tutaj oczywiście było kilka rzeczy, które no, mogły obiecywać dużo, to znaczy między innymi nazwiska reżyserów, o których warto może od razu powiedzieć, żebyśmy nie zapomnieli potem. Leszek Dawid, no, znany chociażby z takich filmów jak Jesteś Bogiem czy Kij, to znaczy on tworzył te filmy. No i Bartek Konopka, który chyba najgłośniejszy jego pierwszy film to był Królik po Berlińsku, no a potem już między innymi Lęk Wysokości. No ale też oczywiście współtwórca Leszek Dawid też, zresztą obaj mieli już do czynienia z serialami. No i teraz wzięli się właśnie za tą produkcję Netflixową. No i czy to się udało? O tym sobie teraz porozmawiamy.
Rozumiem, że zostawiasz mnie tutaj z tym pytaniem, czy się udało. Mamy 6 odcinków, 6 mocnych odcinków.
Mhm.
To nie jest taka akcja zabili go i uciekł, tutaj nikt nie ucieka, to jest bardziej thriller psychologiczny, można powiedzieć. I coś rzeczywiście takiego jest. Chociaż powiem Ci, no ja nie wiem, czy od razu mogę to mówić, że do końca ciarki mi nie chodziły po tych plecach. No.
Że nie chodziły?
Nie.
No właśnie, początek nie jest taki, że od razu między oczy rzeczywiście. No, jest, powoli wchodzimy w to wszystko.
Czyli nie tak jak z Hitchcockiem, prawda? To jest...
Absolutnie tak nie jest. Rzeczywiście no, gdzieś to wszystko się rozwija powoli, może nawet trochę zbyt powoli. Była tam ambitna próba przeniesienia akcji ze Stanów do Polski, no to wydaje mi się, że się udało na pewno tworzyć tamten okres, kiedy akcja się zaczyna, prawda? To znaczy, kiedy się ten film, serial zaczyna, czyli te lata, połowa lat 90., ten letni obóz młodzieżowy i myślę, że to się udało. To znaczy trochę to jest oczywiście zasługa i zdjęć, rodzaju fotografowania, ale też oczywiście i muzyki, ścieżki dźwiękowej dobrze tutaj dopasowanej. No i ta atmosfera taka nostalgiczna, poza tym ta witalność, energia też tej młodzieży, no gdzieś to wszystko jakoś tam chyba fajnie dosyć iskrzy, chociaż trochę może, trochę, no akurat tutaj czasami mam wrażenie, że trochę się tak przeciąga niepotrzebnie i trochę za długie są być może niektóre sceny, ale generalnie myślę, że jeżeli już mówimy o tym, czy się udało przenieść tę akcję i czy się udało zrobić coś takiego autentycznie wiarygodnego, dziejącego się w Polsce, to wydaje mi się, że tak jednak. Bo tu nie ma jakiejś takiej właśnie sztuczności, nie widzę, prawda? Znaczy niczego takiego naciąganego, że mamy tutaj Postać, która jest ewidentnie niepolska, przyklejona, która sprawia wrażenie jakiejś egzotycznej, która by się nie mogła pojawić w latach 90. czy potem też, bo to jest w dwóch planach czasowych. Nie ma czegoś takiego, nie ma takiej postaci. No właśnie, ale jak sobie radzimy tutaj z oglądaniem tego filmu i czy rzeczywiście twórcy z kolei sobie, to jest ważniejsze pytanie, radzą sobie z tą materią właściwie literacką? Myślę, że ja mam takie wrażenie, że zupełnie nieźle, to znaczy, bo jest wszystko to, co powinno być, to znaczy w tym sensie, że na początku mamy te wszystkie zmyłki różne, które stopniowo są odsłaniane tajemnice. To nie jest tak, że od razu też mamy wszystko wyłożone, kawa na ławę, że wszystko jest tak, to jest to stopniowo na trzecim odcinku są pewne rzeczy, które są tam czy w czwartym, ciągle są jakieś tam nawiązania, które właściwie no, powinno już być, wydawałoby się w niektórych serialach już właściwie takie rzeczy są powiedziane wcześniej.
Całe szczęście.
Tutaj jest to wszystko dozowane dobrze, to jest dość umiejętnie opowiadane. Tak? Znaczy wydaje mi się, że na takim poziomie na pewno to się sprawdza, na takim podstawowym poziomie takiego budowania napięcia, budowania kolejnych tajemnic. Myślę, że to się sprawdziło, tak? To znaczy tutaj jest to takie żonglowanie naszymi oczekiwaniami dosyć umiejętne.
No, delikatnie mówiąc, akcja nie pędzi. To jest taki raczej film do delektowania się, to jedno.
No nie pędzi, to prawda. Ale ciągle jest wrzucane coś nowego, tam się ciągle podbija, prawda, nasze oczekiwanie, i ta tajemnica jakaś tam wrzucona, mniejsza czy większa, ale jest.
Tak,
Nieźle chyba jest
no i trzeba być mocno skupionym też, prawda? Bo są aktorzy, którzy grają 20, inni, którzy grają te same postaci 25 lat wcześniej.
Tak.
Trochę trudno na początku załapać.
Troszkę się mieszają rzeczywiście te postaci może faktycznie. Natomiast nieźle jest też powiązane to wszystko, cała ta intryga kryminalna nieźle jest powiązana, stosunkowo nieźle z tym backgroundem rodzinnym, prawda? Znaczy z tymi deficytami, prawda, uczuciowymi, z przemocą, z alkoholizmem, z brakiem matki czy opuszczeniem matki, no to też jest tajemnica, prawda, jedna z tych wielu, które tutaj się pojawiają. I myślę, że to jest dosyć dobrze powiązane, chociaż oczywiście no, jeżeli zaraz bardziej poskrobiemy i bardziej się temu przyjrzymy, to różnie z tym bywa, prawda? Natomiast wydaje mi się, że generalnie wrażenie jest tego powiązania dosyć niezłe.
No właśnie, powiedz mi, czy nie masz takiego czasami wrażenia, że to jest lekko po łebkach, masz tam za dużo niedopowiedzeń, że nie wiesz, dlaczego to się dzieje, tak jakbyś oglądał tylko wierzch i nie masz tych fundamentów. Skąd to się tam wzięło?
Tak, że trochę za krótko, za szybko i tak.
Tak umownie mamy wiele, wiele rzeczy musimy na słowo przyjąć.
No właśnie, to jest ten problem chyba największy tego serialu, że niestety ci najważniejsi bohaterowie, powiedzmy tak jak prokurator, bo może warto powiedzieć w ogóle kilka słów, czego dotyczy fabuła, prawda? Bo to dotyczy zabójstwa sprzed lat, do którego wraca teraz
Z jednej strony zabójstwa, ale z drugiej strony tajemniczego zniknięcia, bo to do końca też nie wiadomo, prawda?
też i zniknięcia, i zabójstwa oczywiście, do którego wraca teraz prokurator, prawda?
Mhm.
Po latach jeden z uczestników tego obozu, prawda?
Który czuje się z jednej strony współwinny, a z drugiej strony mocno związany, dlatego że między innymi zaginęła jego siostra.
No więc właśnie, więc tutaj tego dotyczy mniej więcej akcja. No i właśnie, wydaje się, że tutaj niby jest wszystko okej, że jest to fajnie tak dozowane, budowane napięcie, a z drugiej strony w pewnym momencie okazuje się, że No, dziwimy się nieco, co z tego wynika, bo niestety, ale motywacje niektórych bohaterów w tym sensie, że jak się przyglądamy, dlaczego coś zrobili, no to budzą zaskoczenie, prawda? Nie chcę tutaj za bardzo zdradzać, ale wydaje mi się, że jeżeli budowanie jakiejś wyrafinowanej intrygi kończy się tym, że na przykład ktoś zabił dlatego, że jest świrem i kropka, no to no nie jest to jakieś rzeczywiście sensacyjne, odkrywcze, nieprawdopodobna, mocna i zaskakująca motywacja, prawda? No najprostsza z możliwych.
No dlatego powiedziałem, takie trochę musimy przyjąć na wiarę, na słowo, że pewne rzeczy tam się gdzieś zdarzyły.
Tak, tak, no, też są takie zabójstwa, które nie wiemy do końca, z czego wynikają. I tutaj niestety, albo na szczęście jest książka.
Ciekawe powiedziałeś niestety. <laughs>
No niestety, no bo właśnie sam serial powinien wystarczyć, prawda? Nie książka. Ale jeśli możemy, to rzeczywiście możemy się poradować książką, żeby zrozumieć na przykład. Przynajmniej jedna zbrodnia jest nie do zrozumienia bez wczytania się w książkę.
To teraz taką pewną misję mamy. Zobacz, opowiadamy o serialu, ale mówimy, słuchajcie, czytajcie, czytajcie książki.
Namawiamy?
W ogóle
Być może przed zobaczeniem tego serialu najlepiej. Natomiast rzeczywiście, no bez przeczytania tej książki, no chyba się jednak nie zrozumie to, dlaczego. Dlaczego przynajmniej jeden z tych zabójców zrobił to, co zrobił. I wydaje mi się, że takich sytuacji niewyjaśnionych jest tam więcej. No, mniejszego kalibru może, ale rzeczywiście też. Trochę takich postaci, które właściwie się pojawiają, czy wątków, które się tam pojawiają, ale które nie zostają jakoś tam do końca też właśnie dopowiedziane, też jest więcej. Tam się pojawia też wątek opowiadania, które pojawia się na jednych z zajęć na uczelni. Laura, czyli to też wydaje mi się, że też nie jest to do końca jakoś spuentowane, tak?
trochę takie doklejone to jest.
No tyle tajemnicze, że nie wiem, czy to oni sobie zostawiają to na następny sezon, czy to tak ma być po prostu. Poza tym są takie ewidentne zmiany w stosunku do książki, prawda? Znaczy dodano męża Laury. Nie ma jego w książce. Laura jest kobietą samotną. Tutaj ma męża, tylko zastanawiam się, dlaczego on tu jest właściwie i jaka jest jego rola, bo prawdę mówiąc pojawia się w trzech scenach może w trzech czy czterech, natomiast zupełnie nie widzę sensu. To znaczy on nie ma jakiegoś wyraźnego powodu, żeby on zaistniał.
No, żeby powiększyć plejadę aktorów, bo do tego też zmierzam, bo plejada aktorów jest dużo znakomitości tam gra w mniejszych i większych rolach.
No tak. Tak, to prawda, sam
Wiele jest takich drobnych ról, które rzeczywiście
zapadają w pamięć.
dokładnie, ale paradoksalnie główny bohater, Grany przez Grzegorza Damięckiego. Ja tej postaci za bardzo nie mogłem uwierzyć. No, gdzieś jest coś takiego...
Ale dlatego, że tak została zagrana, czy...
Wiesz co, myślę, że tak została zagrana, bo tu nawet ja nie wiem, na ile można to opisać, ale ta trauma, którą on przeżywa, te wszystkie rozterki, które gdzieś w nim są, one są tak mocno, nomen omen, książkowe, papierowe, że no, dobry aktor to powoduje tak, że zapominasz o tym, że to jest aktor, że to jest gra, tylko że oglądasz po prostu postać, a tutaj ja cały czas oglądałem aktora.
Tak, bo on jest dość... No tak, ale... Mhm. Właśnie, właśnie. Tak, znaczy ale ja myślę, że to jest bardziej wina jednak aktora, to jest przyzwoita gra, to znaczy to jest taki dobry, średni poziom aktorstwa według mnie, natomiast właśnie nie wychodzi poza to, prawda? Znaczy nie osiąga tego czegoś więcej, prawda? Takiego aktorstwa absolutnie takiego, no nie wiem jak to nazwać, zwierzęcego, takiego czegoś instynktownego. On tego nie ma. A tu by się przydało, zwłaszcza że rzeczywiście te postacie właściwie no, robią co mogą twórcy, żeby ją uwiarygodnić właśnie przez ten background rodzinny, który ja wierzę, jakoś wierzę w postać. Ona jest jakoś tam przemyślana, fajna dosyć i w miarę wiarygodna, ale też brakuje mi takiego naprawdę aktorskiego uderzenia. Naprawdę tu potrzeba by było, żeby ją jeszcze bardziej wzmocnić i tak naprawdę, żebyśmy w to uwierzyli, prawda?
Wiesz co, no tak, to prawda, aczkolwiek
Znacznie lepiej jest z Agnieszką Grochowską w postaci, która gra Laurę. Też ona powściągliwa jest, ale absolutnie no wystarczy, że no nie wiem, jedna jakaś drobny ruch i już, i już, po prostu w nią się wierzy.
wiesz co, ale akurat jeżeli chodzi o Agnieszkę Grochowską, ja daleki jestem od tego, żebyśmy omawiając jeden serial reklamowali inny, ale dosyć niedawno był do obejrzenia serial Motyw.
Ona szczelnie gra, tak? Mhm.
Tam też jedną z głównych ról, tak, w jednej ze stacji telewizyjnych, tam jedną z głównych ról gra właśnie też Agnieszka Grochowska.
W jednej ze stacji telewizyjnych.
Dużo więcej ma do zagrania, to prawda, dużo więcej emocji, taki rozstrzał emocji od załamania do prawie że wybuchów agresji, ale to rzeczywiście jest bardziej krwista i mięsista.
Mhm. Mhm.
Swoją drogą tam też jest nomen omen motyw zaginięcia, jest komisarz prowadzący tą sprawę, komisarz, który ma mnóstwo traum, ale tam jak oglądasz tego komisarza, to wiesz, że to są prawdziwe traumy i cierpisz razem z nim.
Mhm.
Tutaj właśnie tego u pana prokuratora nie ma. Może to jest ta różnica pomiędzy komisarzem a prokuratorem, nie wiem, <laughs> może to jest już inny poziom, <laughs> tak.
Zupełnie co innego. No właśnie. Ja myślę, że no tak, ale jeśli chodzi o Agnieszkę Grochowską, no tam pewnie więcej miała do zagrania, natomiast tutaj nie była jedną z tych, no była ważną bohaterką, ale jednak najważniejszy tutaj jest Paweł Kopiński, prokurator, którego właśnie gra Damięcki, który rzeczywiście też mnie aż tak do końca nie przekonał. To jest tylko poprawne i szkoda. No cóż, czyli właściwie serial z pewnymi mankamentami. Generalnie ja będę go bronił, dlatego że to się naprawdę dobrze ogląda. Znaczy, ja nie miałem zupełnie z tym problemu, poza jakimiś właśnie tymi różnymi niedopowiedzeniami niepotrzebnymi, jakimiś nielogicznościami może, no nie wiem, czy to dobre określenie, dziurami, jakkolwiek byśmy to nazywali. No, chyba jako całość to się broni. No, znaczy, wydaje mi się, że Jest to jakoś tam w miarę przemyślane i wiarygodne.
A jeszcze bardziej się broni, jeśli wcześniej się przeczyta książkę, więc słuchajcie, najpierw przeczytajcie książkę, a potem <laughs> zachęcamy Was do obejrzenia serialu, pomijając, że jest super frajda, bo można zobaczyć wtedy, jak różni się, można porównać, jak został zlokalizowany tutaj w Polsce ten serial.
To prawda. Mhm. Można porównać. Mhm.
A przy okazji będziecie więcej wiedzieli o bohaterach, to czego zabrakło w tym serialu i tego, czego my nie do końca chcieliśmy Wam tutaj opowiedzieć, dokładnie czego zabrakło, bo musielibyśmy jeden wielki napis spoiler napisać i byśmy zabrali Wam jeszcze więcej zabawy. Czyli co? Do oglądania jak najbardziej.
Tak.
W głębi lasu zachęcamy. Do następnego razu. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.